Zaczynamy od takiego prostego zadania. Do algorytmu wczytaj liczbę i następnie przypisz tę liczbę do zmiennej x. Wypisz tak, jeśli x jest równe jeden. I tu sobie przećwiczymy parę, parę rzeczy na początek. I zaczynamy standardowo od naszego bloczka startowego, od, od schematu blokowego. W, zaczynamy od, od startu. I następnie mamy pierwszą taką instrukcję, która będzie poleceniem. Wczytaj liczbę i przypisz do zmiennej x. Czyli napiszę to w taki sposób na razie dosyć enigmatycznie. Wczytaj x. I to jest polecenie wejścia-wyjścia, więc mamy pierwszy przykład takiego polecenia wejścia-wyjścia, interakcji naszego algorytmu ze światem zewnętrznym. No i teraz musimy sprawdzić, czy ten nasz, czy to nasze x, ta zmienna, jest równa jeden. Więc sprawdzamy, czy x jest równe jeden. Tak? Jeżeli tak, no to wówczas wypisz tak. Więc mamy wypisz tak. I to również jest takie polecenie wejścia, wyjścia. To jest polecenie wyjścia akurat, więc piszemy w równoległoboku. A jeżeli nie, to nic nie robimy ponownie. Dobra, ja tutaj zrobiłem parę rzeczy trochę umownie i trochę specjalnie zostawiłem, żeby omówić za chwilę, bo po pierwsze, mamy ten napis, czy x jest równe jeden. I to jest taki mało precyzyjny zapis, możesz zauważyć, bo żaden programista nie napisze tego, tego w, w taki sposób, tylko napisze to w sposób skrócony, uproszczony przy użyciu, uwaga, uwaga, pada hasło klucz, operatoru, przy, przy pomocy operatora porównania. Czyli napiszę to w taki sposób. Jeżeli x jest równe jeden. I teraz jest wczytaj oraz wypisz i tutaj jest to, to x. E, O tym za momencik, jak tylko porozmawiamy o operatorach. Rozróżniamy i w kursie będziemy używali operatorów arytmetycznych, logicznych, relacyjnych oraz operatorów przypisania. I tak jak operatory arytmetyczne, takie jak dodawanie, odejmowanie, mnożenie i dzielenie, chyba żadnych, żadnych pytań się nie, żadne pytania się nie pojawiają w, w, przy tych operatorach, chociaż i tak operator dzielenia może, może nas zaskoczyć w programowaniu, ale to przy innej okazji. Tak być może nie spotkałeś się z operatorem modulo, jest to reszta z dzielenia. Zaraz omówię trochę lepiej, co to jest i, i, i jak to działa. Są operatory logiczne i jeżeli słyszysz matematyka, słyszysz logika i po prostu zmroziło cię w tym momencie, to weź głęboki wdech, spokojnie, zaraz wszystko wytłumaczę, jak to działa, a i tak z tych operatorów logicznych aż tak często korzystać nie będziemy. Następnie są operatory relacyjne i operatory relacyjne również możesz znać z, z matematyki. Pewnie już się ich trochę, trochę mniej, mniej boisz niż tej, niż tej logiki. I trochę inny jest zapis. Będzie zawsze taki dwuznakowy, inny niż na, na matematyce. I tak mniejszy bądź równy to będzie znak mniejszości i znak równości. I odpowiednio większy bądź równy to będzie znak większości oraz znak równości. I tu jest ta pierwsza różnica, bo równa się znak porównania to w większości języków programistycznych i stąd też wydaje mi się, że najlepiej będzie to użyć, użyć takiego operatora programując na kartce, to są dwa znaki równości, to będzie operator porównania i operator różności to jest wykrzyknik równa się. Wszystko to jeszcze na spokojnie omówię i, i, i wszystko będzie jasne za chwilę. I następnie są operatory przypisania. I tu już trochę, trochę więcej czasu trzeba, trzeba poświęcić, bo to jest pierwszy taki moment, kiedy trzeba zrozumieć trochę tą logikę, która stoi za programowaniem. I to jest pierwszy taki moment, kiedy to jest taki operator bardzo, bardzo ważny i chyba najczęściej stosowany w, w programowaniu. Więc poświęcę troszeczkę więcej czasu na ten temat. Następnie jest inkrementacja i dekrementacja, również o tym za chwilę. Dobra, przechodzimy do, do, do lepszego wytłumaczenia. Na pierwszy ogień idzie operator modulo, czyli reszta z dzielenia. Co to znaczy, że jest coś resztą z dzielenia? Małe przypomnienie z czasów pewnie podstawówki. pięć procent dwa, tak będziemy zapisywali. pięć procent dwa jest równe jeden, co oznacza, że jedynka jest resztą z dzielenia, z dzielenia pięć przez dwa. I teraz, gdzie to było dokładnie i jak, jak tego się używało? Nie wiem, czy pamiętacie pisemne dzielenie jeszcze. Musiałem sobie przypomnieć, bo mówiąc szczerze, już trochę się pozapominało. I dwa, jak to robimy? Tą dwójkę, tą, dzielimy przez dwa i dostajemy jeden. Następnie to jeden mnożymy przez dwa, tak? I dostajemy tutaj dwa, odejmujemy i przepisujemy tę jedynkę na dół. I teraz jeden dzielone na dwa jest zero. zero razy dwa jest zero, więc mamy naszą resztę z dzielenia. Co oznacza, że dwadzieścia jeden dzielone na dwa to się równa dziesięć, to jest to dziesięć, oraz ma resztę jeden. I ta reszta to jest nasze modulo. Operatory relacyjne będą nam zawsze zwracały, czy wyrażenie logiczne, w którym używamy tego operatora, jest prawdziwe, czy jest nieprawdziwe. I tak na przykład y, możemy napisać pięć mniejsze od dwóch, pięć większe od dwóch, y, czy też pięć jest mniejsze bądź równe dwa i dajmy teraz dwa większe bądź równe dwa, czy pięć jest równe pięć oraz ostatni to jest, czy dwa jest różne od pięciu. No i teraz, czy pięć jest mniejsze od dwa? Jest to nieprawda, jest to, jest to fałsz. Czy pięć jest większe od dwóch? To jest prawda. Czy pięć jest mniejsze bądź równe od dwóch? To jest oczywiście również fałsz. Czy dwa jest większe bądź równe dwa? Uwaga, małe przypomnienie. Tak, jest to prawda, ponieważ jeden z tych dwóch warunków jest, jest, jest spełniony tutaj. Czy pięć jest równe pięciu? Tak, jest to prawda. I czy dwa jest różne od pięciu? To również jest prawda.
I teraz dosyć płynnie przejdziemy do, do tego najtrudniejszego zagadnienia, no bo takie porównywanie liczb, czy pięć jest mniejsze od dwóch, to już chyba nie jest na, na naszym poziomie tutaj i, i my będziemy się zajmowali, w tym momencie będziemy operowali zmiennymi. I teraz czym jest zmienna? Wyobraź sobie, że zmienna to jest takie pudełko, taki pojemnik na jakąś wartość. I teraz tę wartość będziemy wkładali do tego pojemnika przy użyciu operatora, o operatora przypisania. I będziemy to robić w taki sposób. Po lewej stronie będziemy pisali nazwę zmiennej. Przyjmijmy, że w tym momencie chcę mieć zmienną o nazwie x, czyli x równa się, jedno równa się, dwa znaki równości to jest operator porównania, a jeden to jest operator przypisania. X równa się pięć. I teraz to oznacza, że jeżeli wyobrazimy sobie jakiś pojemnik, który nazywa się x, w tym pojemniku znajduje się wartość pięć. I teraz to nie jest aż tak dalekie od, od tego, co się dzieje w komputerze, jak na, na pierwszy rzut oka by się mogło wydawać, bo e, rzeczywiście coś takiego ma w, w komputerze, w, w pamięci e, miejsce, czyli jest alokowana pewna wartość pamięci na konkretną zmienną i ta zmienna ma jakąś nazwę, dzięki czemu my, człowieki, jesteśmy w stanie się dobić do tej zmiennej, czyli do tego, jaki ciąg zer i jedynek chowa się pod, pod, daną, pod danym adresem. Teraz dużo, dużo rzeczy powiedziałem, które nie do końca muszą być dla Ciebie zrozumiałe teraz, ale zapamiętaj, że każda zmienna ma nazwę, ma wartość, oprócz tego ma jeszcze adres oraz typ. I teraz w tym kursie będziemy praktycznie tylko i wyłącznie operowali na nazwie oraz na wartości, ale pamiętaj, że w komputerze jest również adres oraz typ. I w tym kursie nie będziemy się tym zajmowali, ale pamiętaj, że coś takiego jest. Teraz dlaczego ten znak, znak równości został przyjęty jako, jako ten operator? Bo jest to chyba najczęściej używany operator w, w programowaniu, bo bardzo często przypisujemy jakąś zmienną do jakiejś zmiennej albo jakąś wartość do, do zmiennej. Generalnie cały czas posługujemy się tym operatorem. I dawniej pisało się to w taki sposób. Są języki, które, które korzystają z takiego zapisu.
I w algorytmach dosyć często zapisuje się w taki sposób. A po to, żeby zaoszczędzić czas klikania w dodatkowy znak na klawi-, na klawiaturze, plus przy okazji również pamięć, przyjęto, że znakiem, operatorem przypisania będzie znak równości o ten. Pokażę jeszcze parę przykładów na pudełkach, może się rozjaśni. Pierwsza zmienna to będzie pudełko X i druga zmienna to będzie Y w formie dwóch pudełek. I teraz mamy pierwszą instrukcję. X równa się pięć, czyli przypisz liczbę pięć pod zmienną x. Co robimy? Bierzemy piątkę i przypisujemy do zmiennej x. Teraz mamy drugą, drugą instrukcję. Y równa się dwa, czyli przypisz do zmiennej y wartość dwa. I to robimy. I teraz mamy taką instrukcję. X równa się x plus y. Czyli, drogi programie, drogi algorytmie, weź zmienną x, jest to pięć, i następnie weź zmienną y, jest to dwa, dodaj i mamy wynik siedem. I ten wynik siedem przypisz do x. Czyli w tym momencie ta nasza siódemka zostaje przypisana do x. Jedna rzecz w tym przykładzie mogła nam umknąć, więc pozwólcie, że trochę cofnę. O tutaj. Zaczytaliśmy do, do pamięci algorytmu y, wartości przechowywane pod zmiennymi, ale jaka jest w tym momencie wartość zmiennej? Czy zmieniła się? No nie. Zarówno x, jak i y dalej przechowują taką samą wartość. Jedyne, co algorytm zrobił, to sczytał, co się znajduje pod tym x i pod y, ale wartość x i y się nie zmieniła. I to jest bardzo ważne, chciałbym, żebyś, żebyś zapamiętał, zapamiętała to. Drugi przykład. X równa się siedem. Pierwsza instrukcja. I teraz y równa się x. Czyli, drogi algorytmie, weź wartość liczbową, która się chowa pod zmienną x w pudełku x i następnie włóż do pudełka y. Gotowe. Czyli w tym momencie nasz y będzie przechowywał wartość liczbową siedem. Tyle. A co jeżeli napiszemy x równa się x plus dwa?
Analogicznie do poprzednich przykładów, weźmy ze zmiennej x jej wartość, powiększ o dwa i następnie przypisz tę wartość nową pod zmienną x. Czyli jeżeli nasz x na początku jest, jest ta zmienna przechowuje wartość trzy, no to wykonujemy tę operację i po wykonaniu tej operacji nasz x przechowuje wartość pięć. Dobra, programiści są generalnie strasznie leniwi, więc skoro są leniwi, to stwierdzili, skoro taką operację dosyć często się wykonuje, to zapiszmy to inaczej. I tak możemy napisać x plus równa się dwa i to jest tożsamy zapis do tego. To jest dokładnie to samo. I teraz y, analogiczny jest y, zapis, to jest operator, y, operator y, inkrementacji. Zmażę tylko, jeszcze raz napiszę. Operator inkrementacji jest taki. Jeżeli mamy operator inkrementacji, to będziemy mieli również dekrementacji, czyli obniżenia wartości naszej zmiennej. Minus równa się. Jeżeli mamy minus równa się, no to analogicznie możemy mieć razy równa się, trochę rzadziej stosowane, oraz oczywiście wszelkie możliwe kombinacje naszych operatorów arytmetycznych. Jest również jeden specjalny, bo tak jak mówię, programiści są bardzo leniwi, a w programowaniu bardzo często zdarza się, że chcemy powiększyć naszą zmienną tylko i wyłącznie o jeden, o liczbę całkowitą jeden. Więc wtedy piszemy na przykład x równa się trzy i piszemy x plus plus. W wielu językach stosuje się właśnie taki zapis. Jeśli się nie mylę, to został on wprowadzony właśnie w C plus plusie, stąd też plus plus, albo w C, teraz nie wiem, nie chcę, nie chcę was okłamywać. I przeniknął do, do, do wielu języków i taką składnię właśnie się stosuje, że jest to operator inkrementacji o jeden. X plus plus, czy też jakakolwiek zmienna i plus plus i analogicznie również jest minus minus, czyli będziemy mieli x minus minus. Po tej operacji nasz x będzie równy dwa, a po, yy, przepraszam, oczywiście, po tej operacji będzie równy cztery, a po dekrementacji z powrotem będzie równy trzy. I najstraszniejsza ze strasznych powtórka z matematyki. Mamy tutaj koniunkcję, czyli jeżeli zdanie P oraz Q, koniunkcja tych dwóch zdań logicznych, czyli dla nas warunków logicznych, będzie prawdziwa tylko i wyłącznie wtedy, kiedy pierwszy warunek, jak i drugi jest prawdziwy. Czyli to jest ten rząd z jedynkami. Alternatywa tutaj Wtedy jest prawdziwa, kiedy przynajmniej jeden z warunków jest prawdziwy, jeden z tych warunków logicznych. No i zaprzeczenie to jest po prostu, jeżeli warunek jest nieprawdziwy, jest fałszywy, no to zaprzeczenie to jest prawda, a jeżeli jest prawdziwy, to zaprzeczeniem jest fałsz. Na sam koniec tego przydługiego filmu jeszcze jedna mała poprawka do naszego schematu blokowego z początku tego, tego, tego odcinka. Mamy tutaj wczytaj x oraz wypisz tak. Wprowadzę jedną małą zmianę po to, żeby później, jak już, jak już zaczniemy programować w jakimkolwiek języku, żeby nam było troszeczkę prościej. Więc zamiast wczytaj będziemy używali angielskiego read, czyli po prostu czytaj. A zamiast wypisz będziemy pisali print. Dlaczego tak? Print, czyli, czyli drukuj. E, bardzo często, zresztą sam to, to niechcący wprowadziłem, e, w tym odcinku możecie usłyszeć, jak mówię, wczytaj pod zmienną albo e, jeśli chodzi o wypisywanie. Często programiści używają takiego określenia, takiego żargonu, wyprintuj to na ekran albo to wyprintowałem. Jest to paskudny makaronizm, aczkolwiek no, no, wszyscy tak, tak, nie wszyscy, dużo osób tak mówi. Dobra, nie przedłużam już, bo odcinek jest strasznie długi. Mam nadzieję, że dużo się nauczyłeś, nauczyłaś. Jeżeli coś jest niezrozumiałe, to zaraz w kolejnych, w kolejnych odcinkach, kiedy będzie, będą już zadania, myślę, że bardzo dużo rzeczy się wyjaśni. Dzięki!